Instytucjonalna przemoc alienacji rodzicielskiej. Alienacja rodzicielska jako forma przemocy wobec dziecka to nie tylko wynik indywidualnych działań rodzica. Zjawisko to wynika również z polityki społecznej, prawnej, politycznej i gospodarczej Giancarlo i Rothman 2015. Istnieje silny związek między procesami ustalania prawa do opieki nad dzieckiem a pojawieniem się alienacji rodzicielskiej, ponieważ alienacja rodzicielska rozwija się w sytuacjach, w których jeden z rodziców sprawuje wyłączną opiekę i kontrolę nad dziećmi po separacji Saini, Johnston, Fiedler i Bala 2016, gdzie rola głównego opiekuna jest często przyznawana rodzicom z poważnymi problemami psychologicznymi, którzy byli bardziej przekonujący w postępowaniu przed organami sądowymi. Kruk, 2013. McMurray i Blackmore 1992. Systemy prawne, które zabierają rodzica z życia dziecka na podstawie przyznania wyłącznej opieki jednemu z rodziców lub ustaleniu głównego miejsca zamieszkania, nie tylko przyczyniają się do alienacji rodzicielskiej. Można też uznać, że są za nią odpowiedzialne i angażują się w nią tamże. Alienacja rodzicielska kwitnie w kontradyktoryjnym systemie opartym na zasadzie zwycięzca bierze wszystko, w którym rodzic musi w jak największym stopniu oczernić drugiego rodzica, aby udowodnić, że bardziej zasługuje na status głównego opiekuna. Rodzice starają się wygrać sprawy sądowe, dyskredytując stronę przeciwna jako rodzica i angażując się tym samym w zachowania alienacyjne. System ten wspiera więc alienację rodzicielską i wytwarza ją, gdyż rodzic w efekcie angażuje się w zachowania alienujące. W ten sposób system zachęca do takich zachowań i wspiera zjawisko alienacji Kruk 2013. Giancarlo i Rothman 2015. Ważnym zagadnieniem do dalszych badań jest to, czy w rzeczywistości występowanie alienacji rodzicielskiej jest bardziej prawdopodobne w jurysdykcjach, w których prawa głównego opiekuna dziecka są z zasady przyznawane tylko jednemu z rodziców, a mniej w jurysdykcjach, które ustanowiły prawo dotyczące domniemania pieczy równoważnej. Zdaniem samych rodziców bastionem przeciw wyobcowaniu rodziców jest piecza równoważna, prawne usankcjonowanie pierwotnego faktu posiadania przez dzieci dwojga rodziców Kruk 2011. Kruk 2013. W tym kontekście pilna jest potrzeba bardziej zaawansowanych badań. Rodzic alienowany. Rodzic na celowniku. Targeted parent. Analiza piśmiennictwa pozwala stwierdzić, że spośród osób uwikłanych w sytuację PA najmniej uwagi poświęca się rodzicowi alienowanemu, a dodatkowo, nawet jeśli gromadzono o nim informacje, to źródłem były przede wszystkim dzieci i ich bezpośredni opiekunowie Limaturana i inaczej. 2018. Rodzice alienowani tracący kontakt z dziećmi ponoszą natomiast poważną stratę BOS. 2016. Ich dzieci są nieobecne fizycznie, ale obecne psychicznie, co powoduje, że doświadczają żałoby bez prawa głosu.
Brak rozwiązania stawia tych rodziców w stanie zawieszenia Knight, Giterman, 2019. Ich poczucie beznadziejności i bezradności może prowadzić do depresji, poczucia winy, lęku lub emocjonalnego paraliżu Boss, 2016. Niejednoznaczność straty powoduje, że odmawia się im możliwości otwartej rozmowy o swoich uczuciach i pozostawia się ich bez wyrazów współczucia i wsparcia ze strony innych Doka, 2002. To z kolei uniemożliwia im pełne zaangażowanie się w proces żałoby, także wówczas, gdy faktycznie już utracili kontakt z dzieckiem Lenhart 1997. Doświadczenia rodziców alienowanych są uważane przez niektórych autorów za konsekwencje przemocy, której doświadczali w rodzinie ze strony rodzica alienującego dziecko Haynes i inaczej. 2020. Wyniki badań sugerują, że rodzice ci cierpią po cichu, niektórzy rozważając samobójstwo jako sposób na zakończenie cierpienia Baker, Fine, 2014a. Balmer i inaczej, 2017. Poustie i inaczej, 2018. Dla alienowanych rodziców skutki wydają się podobne do innych form przemocy. W związku Harman, Burnett, Harman, 2019. Rodzice ci skarżą się, że doświadczają depresji Taylor Potter 2015 i lęku, odsetek samobójstw jest wśród nich wysoki. Baker, Verrocchio 2015. Balmer, Matthewson, Haynes 2018. Stoją oni także w obliczu znacznej izolacji społecznej, spowodowanej zachowaniami alienatora, na przykład utrata przyjaciół.